Dzień dobry Państwu, z tej strony Marek Jakubiec i zapraszam na kolejny odcinek naszych rozmów wokół architektury umysłu prawniczego, w których podsumowujemy projekt badawczy właśnie o tym tytule. I naszym gościem jest Mateusz Hohol, profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego, którego być może już Państwo znacie z naszego poprzedniego spotkania, z poprzedniej rozmowy.
Dzień dobry.
I dzisiaj troszkę będziemy kontynuować, nawiązywać do tego, o czym mówiliśmy wtedy, ale już w innym kierunku, myślę, pójdziemy. I chciałbym dodać, że Mateusz jest specem od ucieleśnionej matematyki, od ucieleśnionego poznania matematycznego, a może ogólnie od poznania matematycznego, bo czy od tego ucieleśnionego, to się pewnie zaraz dowiemy.
Mhm. Mhm.
I drodzy Państwo, chciałbym dzisiaj porozmawiać trochę o matematyce, ale również o prawie, bo to są takie dwie dziedziny, gdzie rzeczywiście dominujące wydają się pojęcia abstrakcyjne. No i właśnie, czy rzeczywiście tak jest, czy to jest tylko jakieś potoczne myślenie, że matematyka jest tym rajem abstrakcji, czy może abstrakcyjności?
Mhm.
No i czym w ogóle ta abstrakcyjność jest?
Mhm. No, najtrudniej byłoby odpowiedzieć na twoje ostatnie pytanie, więc m- może, e, może do tego jakoś się uda wrócić, ale e, chciałbym zacząć e, może tak, jak e, ja uczę swoich studentów na kursie p- z poznania matematycznego, y, który, no, y, może pozdrawiam ich, jeśli oglądają.
Mhm. Mhm.
E, I uczę, uczę czegoś takiego, że małe dzieci, noworodki, które nie mają jeszcze zdolności, znaczy nie mają języka rozwiniętego, nie mówią, tak, y, y, nie mówią i tak dalej, ale też nie tylko ludzkie noworodki, ale też róż, również inne zwierzęta, no, które po prostu no, no, nie mówią, e, potrafią e, oceniać liczebność zbiorów, to znaczy potrafią, potrafią e, wskazywać, ile elementów jest e, w zbiorze.
Mhm. Mhm. Mhm.
I zauważają, no to działa precyzyjnie, jeśli te zbiory są małe, jeśli te zbiory są większe, to potrafią pokazać, gdzie jest więcej albo mniej, e, bez już podania dokładnej, dokładnej liczby i tak dalej. E, Ja uczę, że ten abstrakcyjny, znaczy ten, że ten zmy, nazywa się to może metaforycznie, metaforę tutaj przywołałeś, to pewnie do tego też wrócimy, zmysł numeryczny.
Mhm.
Taka etykietka przylgnęła do tej zdolności radzenia sobie z ilością elementów przedstawionych w sposób niesymboliczny, to znaczy nie, że cyfry arabskie, nie, nie wiem, liczebniki.
Mhm. Diagramy Venna jakieś, czy coś z punkcikami.
Tak, tak, no tylko po prostu, po prostu ilość cukierków, ilość kropek na ekranie, tego typu rzeczy, że on już jest abstrakcyjny na wejściu, że, że te, ta reprezentacja liczb już jest w jakiś sposób abstrakcyjna.
Mhm. Mhm.
I dlaczego, dlaczego ja tak uczę? Otóż yy, Otóż z co najmniej dwóch powodów. Po pierwsze, są takie badania, że nawet kilkugodzinne dzieci, kilka godzin po urodzeniu, potrafią zauważać równoliczność, że jest tyle samo przedmiotów, które doświadczyły wzrokowo, to znaczy zobaczyły, że ileś jest czegoś i usłyszały ileś dźwięków.
Mhm.
No, skąd my o tym wiemy? No bo te dzieci nie mówią, to ich nie można zapytać. No, wykorzystuje się tutaj taki typowy paradygmat eksperymentalny psychologii rozwojowej, czyli paradygmat habituacji. Po prostu patrzymy, czy dzieci utrzymują uwagę, jeśli jest jakiś nowy element, jeśli ją tracą, a jest nowy element, to ją odzyskują.
Mhm.
No dobra. Dlaczego to jest abstrakcyjne? Pierwsze, że ilość czegoś, tak, co jest widziane, e, odnosi się do ilości czegoś, co jest słyszane. Czyli to ta licz-, liczebność nie jest przywiązana na sztywno do jednego zmysłu.
Mhm.
To jest pierwsze, ale też jest drugi powód, równie, równie ciekawy, e, albo nawet ciekawszy. No, y, zmysł słuchu i zmysł wzroku e, no, działają, no tak intuicyjnie wiemy, nieco różnie. To znaczy my możemy zobaczyć y, kilka rzeczy naraz, ogarniam tutaj tą scenę wzrokową, natomiast kolejne dźwięki, e, kolejne dźwięki, no, można oczywiście w jakimś szumie wyszukiwać y, kilka bodźców dźwiękowych, które, które przychodzą naraz, nie? Ale w tych badaniach, o których ja mówię, e, pokazywano dzieciom ileś kropek, widzimy naraz, a dźwięki prezentowane były sekwencyjnie.
Mhm.
No i jeśli dzieci zauważały tą równoliczność, kodowały ją, dźwięki versus kropki, słyszane versus widziane, no to to oznacza, że takie ogarnięcie naraz i ogarnięcie tego, co sekwencyjne, można powiedzieć suma, jest, no, jest, mówiąc krótko, że mamy to wbudowane.
Hmm.
Więc jakaś podstawa, podstawa, no mówi się oczywiście, że matematyka, królowa abstrakcji, raj abstrakcji i, i tak dalej. No i jeśli weźmiemy sobie taką no, matematykę na poziomie akademickim, jeśli będziemy mówić o jakichś skomplikowanych tworach e, matematyków, których nie zrozumieją matematycy z innego pokoju na tym samym wydziale, wydziale matematyki, no to chyba nie trzeba nikogo przekonywać, że to jest strasznie abstrakcyjne, nie?
Mhm.
E, Ale pytanie jest takie, czy gdzie ta abstrakcja startuje? No wygląda na to, że ta abstrakcja czy abstrakcyjność, bo niektórzy to rozróżniają, e, zaczyna się już od samego rozumienia liczby.
Mhm. No bo właśnie, jeżeli mówimy o zbiorze iluś elementów, to przecież zbiór, czy zbiór redukuje się do elementów, które w nim się znajdują?
Mhm. Mhm. Mhm.
To filozofowie moglibyśmy tu otworzyć puszkę Pandory teraz i różne logiczne również zagwozdki tutaj i jeszcze kwestie teorii mnogości.
Mhm, tak, tak. Tak. Tak, tak, tak. Tak.
Ale czy, czy, sam, czy nie jest tak, że właśnie sam zbiór Jako pewna abstrakcyjna konstrukcja sugerująca liczebność, ile mamy elementów jakiegoś rodzaju, to faktycznie już samo w sobie jest abstrakcyjne przecież.
Mhm. Tak. Tak, no i, i, i też jak mu, mówiłeś o zbiorze, no to y, zbiory nam się kojarzą, y, no, mówimy o zbiorach takich, jak uczymy się w szkołach, tak? Nie, nie mówimy o zbiór w ujęciu kolektywnym, dystrybutywnym, to co ty uczysz logiki, z tego co wiem, to pewnie opowiadasz te rzeczy.
Mhm. <laughs> No nie wchodzimy na taki poziom, ale czasem się, ale czasem się zdarza, bo są pytania, są studenci, którzy...
Aha, no to, no dobra, no ale jak się, jak się zapomnisz, to sam powiesz pewnie.
Wy... No, to prawda.
No nie, no chodzi, nie, nie filozofujemy tutaj jakoś głęboko, tylko no, zbiór, teoria mnogości taką, jaką znamy ze szkół. No to intuicyjnie zbiór, no my jakoś kojarzymy z jakimś takim workiem, do którego sobie wrzucamy rzeczy.
Mhm.
No i to prowadzi do koncepcji metafor kognitywnych, że te abstrakcyjne pojęcia matematyczne mają być zakorzenione w czymś, czego my doświadczamy, co możemy zobaczyć, co możemy zrobić, tak? No i są tacy, którzy sądzą wciąż, że, że idea zbioru jest zakorzeniona, czy wynika z działania naszego układu poznawczego, w którym rzutujemy to, co konkretne, to, czego doświadczyliśmy, na pojęcia abstrakcyjne. Czyli mówiąc krótko, zbiory są pojemnikami, albo zbiory są, jak ktoś chce, workami świętego Mikołaja.
Mhm.
No oczywiście nie wszyscy się z tym zgodzą i to też jest taka uwaga.
Mhm.
Pewien znany polski matematyk opowiada taką historię, opowiadał często taką historię, w której wspomniał Georga Cantora. O tyle ważny jest, jest to, czy był to matematyk, że był twórcą teorii mnogości.
Mhm.
I on ponoć nie wyobrażał sobie zbiorów jako pojemniki, tylko uwaga, uwaga, jako przepaście.
Mhm.
No, może nie będziemy rozszyfrowywać tej metafory, natomiast co chcę powiedzieć, że ta baza, że, że być może jest to nieco naiwne, żeby sądzić, że wszyscy wyobrażają sobie te rzeczy i gruntują sobie te rzeczy w identyczny sposób, że być może są poważne różnice indywidualne w tym ugruntowaniu cielesnym matematyki czy, czy, czy w tej abstrakcyjności. No i pojawia się też bardzo poważne pytanie, czy coś, co, czy coś, co, czego nauczyliśmy się jako czegoś, na czym możemy manipulować, niech to będzie ten zbiór, czy w pewnym momencie to się nie staje całkowicie abstrakcyjne i oderwane od, od naszych interakcji? Czy nie jest tak, że po prostu jak się w czymś wyćwiczymy, to jak ćwiczyliśmy, to musieliśmy mieć jakieś umocowanie w świecie, a w pewnym momencie to odrzucamy, odrzucamy.
Mhm. Odrzucamy tę drabinę, tak?
No drabina Wittgensteina, ale mniej więcej taki pogląd na, na to, jak się dzieci uczą matematyki, miał Jean Piaget, psycholog rozwojowy, który mówił tak, My wchodzimy ze, świat, ze światem w jakieś takie fizyczne interakcje i uczymy się tych rzeczy poprzez ruch, poprzez działanie na przedmiotach, czy współdziałanie z przedmiotami, z innymi osobami.
Mhm. Mhm.
No ale w pewnym momencie odrzucamy to. To jest abstrakcja. No i to jest wielkie pytanie.
No i właśnie, i teraz y, trochę doszliśmy tak płynnie do, do tego naszego głównego tematu, czyli metafor, bo e, zakładam, że mówiąc o tych niektórych badaczach, to pewnie miałeś na myśli między innymi Lakoffa i Nuneza, e, którzy zresztą nie tylko zbiór, ale też inne pojęcia matematyczne, no właśnie starali się przedstawić w kategorii, no właśnie.
Mhm. Mhm. No i prawnicze. Znaczy oni prawnicze, prawnicze też? Oni raczej nie.
Oni, oni prawniczych akurat nie, ale, ale takie ale etyczne na przykład już Johnson też.
Tak, no jest książka Philosophy in the Flesh Lakoffa, w której są pojęcia etyczne.
Tak, oj tam, b, b, tak, ba,
Nie? Jakieś przykłady? Że na przykład nie, sprawiedliwość, w czym będzie ugruntowana?
no właśnie akurat ze sprawiedliwością jest problem i to mi się zdarzyło analizować, że no ze sprawiedliwością jest tak, że y, dość trudno, łatwo sobie wyobrazić ogólnie, jak to ucieleśnienie mogłoby wyglądać, tak?
Mhm. O, to, o, no to powiedz.
Że nie wiem, ważymy jakieś racje, dochodzimy do tego, że to jest sprawiedliwe, a to nie, no nie?
Mhm, tak.
Czyli tu byłoby ten element ucieleśnienia, ale faktycznie ciężko jest znaleźć jakieś przykłady w języku, e, które by wskazywały na systematyczność metaforyzacji w tym przypadku, w tej sprawiedliwości.
Tak. Mhm. Aha.
I to zresztą jest, był dla mnie, bo kiedyś się tym trochę zajmowałem, taki przykład e, pojęcia.
Doktorat o tym napisałeś, powiedz.
Tak się zdarzyło, <laughs> nawet książka wyszła później.
Tak, wiem.
<laughs> Natomiast e, faktycznie sprawiedliwość jest przykładem takiego pojęcia, gdzie trudno jest znaleźć systematyczne odwzorowania metaforyczne, w przeciwieństwie do innych.
Mhm.
Jak mamy na przykład te pojęcia związane z hierarchicznością, no to jest to ewidentne, tak, że wyższa instancja na przykład.
O, ciekawe. Mhm. Tak.
To nie chodzi o to, że nie wiem, ktoś, kto jest sędzią wyższej instancji, jest wyższy wzrostem, <laughs> tylko po prostu, że jest wyższa ranga, akt wyższego, niższego rzędu, konstytucja jako najważniejszy, najwyższej rangi akt w państwie, no nie?
Mhm. Mhm.
To są przykłady, gdzie rzeczywiście ta hierarchia jest widoczna.
No tak, jak ja się na przykład uczyłem, to konstytucja, ustawy, tak, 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 rozporządzenia, no pamiętam.
Ratyfikowane umowy międzynarodowe, rozporządzenia i tak dalej, i tak dalej. Tak, jest taka hierarchia rzeczywiście źródeł, źródeł prawa i, i ta hierarchiczność w systemie prawnym jest widoczna na bardzo wielu, e, w bardzo wielu aspektach, no nie?
Tak. Mhm.
I właśnie struktury państwa, sądownictwa, organów administracyjnych.
Mhm. Nawet, nawet są te, Jezu, ja to nie, nie chcę udawać, że się znam na prawie, ale coś tam pamiętam.
No.
Lex superior derogat priori, a superior ma przecież, przecież yy, taką przestrzenną naszą tutaj nadaje.
Tak. Legi inferiori. Tak. Mhm.
Mhm.
No tak, tak, właśnie. I chodzi o to, że e, bardzo wyraźnie w niektórych sferach te metafory są widoczne, też w prawie.
Tak.
Nie wiem, samo prawo, pojęcie prawo, że obejście prawa, złamanie prawa, no przecież nie da się prawa złamać po prostu, no nie?
Mhm.
To jest metafora, że prawo to jest jakiś obiekt fizyczny, który może być kruchy i może być złamany, tak jak, no nie, a, a obchodzenie prawa, czyli robienie czegoś, no takie lawirowanie, no to tak jak masz, nie wiem, idziesz w lesie, masz tutaj powalone drzewo, no to obchodzisz je, no nie?
Kruchy. Mhm. Mhm. Tak.
Czyli to jest jakiś duży obiekt, którego nie złamiesz, ale obchodzisz.
Mhm.
Więc te metafory są bardzo różne.
No i te metafory ruchowe oczywiście to są też w matematyce, tak jak wspomniałeś yy, Lakoffa i, yy, i Rafaela Nuneza, yy, no to Te, te metafory ruchowe są bardzo, bardzo tutaj u nich nośne, że, że sama arytmetyka, dochodzimy do, albo w ogóle zadanie matematyczne, dochodzimy do rozwiązania, prawda?
No właśnie. Mhm. Mhm. Mhm.
Albo kiedy...
Krok po kroku, no nie? Kroki rozwiązania.
Tak, tak, krok po kroku. Tylko jest jedna rzecz w tym wszystkim, że ty mówisz, jak język działa.
Mhm.
I dla mnie to jest zdecydowanie niewystarczające, żeby powiedzieć, że tak myślimy.
Mhm.
Że y, to jest taka stara metafora filozoficzna, właśnie metafora, nie?
Mhm.
Że język jest tym zwierciadłem, w którym możemy przeglądać się.
Tak.
No my wiemy dzisiaj, że tak nie jest, nie?
Nie działa to w ten sposób.
I nawet gdyby to było systematyczne, a nie jest, jak sam mówisz, w wielu wypadkach, no to i oczywiście też jest kolejny problem, że, że, że my patrzy, że zazwyczaj, że zazwyczaj ten no, język angielski jest tym językiem, który jest tutaj badany.
Mhm. Mhm.
No mówiąc krótko, czy ty po polsku to też patrzyłeś, no ale i mamy jakiś etnocentryzm w, tych meta, w, tym, w tej teorii metafor i twórcy teorii metafor nigdy, chociaż tutaj nie wrócę, dlatego że Rafael Núñez badał metafory czasu także, także w różnych społecznościach rdzennych.
Tak, to na pewno. Mhm.
Mówiąc krótko, on wychodził poza, poza te etnocentryczne ograniczenia.
Robił takie między, międzykulturowe porównania, które też są ważne, żeby generalizować.
Tak, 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 tak. Więc to jest bardzo ważne, nie?
Mhm.
E, więc tutaj się cofnąłem, że twórcy czy, czy główne osoby z teorii metafor, no nie, nie, nie jest tak.
Mhm. Ale Lakoff i, i Johnson chyba, chyba nie.
Chyba nie, chyba angielski, chyba angielski.
Przynajmniej no.
No dobra, ale co chcę powiedzieć, że my chcielibyśmy mieć jednak jakieś inne dowody na to, że okej, my załóżmy taką idealizację, że nasze wypowiedzi my opieramy na jakiejś świadomej refleksji. Nie zawsze tak jest, ale, ale no myślimy, co mówimy czasami.
Mhm.
No ale fajnie byłoby mieć jakieś dowody na to, że metafory działają na jakimś poziomie nieświadomym, na poziomie czegoś automatycznego.
No właśnie.
No i w matematyce są takie dowody, no, w badaniach psychologicznych nad matematyką, tak powinniśmy powiedzieć.
Mhm.
No na przykład, że w zachowaniach ludzi, kiedy prosi się ich o dodawanie albo odejmowanie, to widać tak zwane, widać tak zwane spatial biases, jak to po polsku powiedzieć, tendencyjności, tenden, tendencje przestrzenne, czy tendencyjności przestrzenne.
Mm, u, te, przestrzenne, tenden-, tendencyjność, bo tak.
Z grubsza rzecz biorąc, jak mamy dodawać, to, to w naszym kręgu kulturowym mamy tendencję do tego, że przesuwamy się tak, że przesuwamy się w prawo, a jeśli nie, to w lewo.
Prawo. No bo jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tak dalej.
Albo kiedy mamy, kiedy mamy wskazać, gdzie jest środek jakiejś linii, szybko złożonej z jakichś liczb, to znaczy mamy po prostu liczby ułożone, jeśli to będą duże liczby, to, to mamy takie przesunięcie w prawą stronę, jeśli mniejsze, to w lewo.
Mhm. Mhm.
Także są takie rzeczy, i które pokazują, że może jest coś na rzeczy z tymi metaforami, ale Jest pewien bardzo poważny problem.
Mhm.
Podczas naszej poprzedniej rozmowy ja powiedziałem coś takiego, że w badaniach nad ucieleśnionym poznaniem, po pewnych tam nieudanych próbach powtórzenia pewnych eksperymentów, badacze doszli do pewnej refleksji, refleksji takiej teoretycznej, metodologicznej i zaczęli się zastanawiać. I, do, i można to bardzo łatwo odnieść do tego, do tego przykładu tych dowodów na ucieleśnienie, no, że to nie są dowody na to, że umysł jest ucieleśniony, tylko to są dowody spójne z koncepcją ucieleśnienia, ale one nie odrzucają innych teorii, innych scenariuszy.
Mhm. No właśnie.
Rozumiecie, no jeśli rozumiecie Państwo, e, e, ja bym chciał, żeby była teoria, która pokaże, że jest tak, a zarazem, że nie jest tak. No i tutaj tak, coś wykluczy.
Coś wykluczy, no bo to jest wtedy mocna teoria.
No właśnie to są, to jest taki paradygmat, takie ujęcie, czy spojrzenie na naukę, żeby nie używać trudnych słów, yy, no yy, spójnościowe, że interesuje nas, że coś jest spójne z teorią. No a to jest mało. A tak swoją drogą, jak mówimy teoria, to też jest teoria, tak jak mówiłeś, że prawo to łamiesz, obchodzisz, znaczy nie wiem, czy ty, ale ty pewnie nie, ale yy, jako prawnik, ale yy, że, że można łamać, obchodzić, no to proszę zobaczyć, to jest, nie ja to teraz wymyślam, tylko to jest jeden z pierwszych przykładów w książce Metafory w naszym życiu Lakoffa i Johnsona, teorię.
Mhm. Mhm. No. <laughs>
Teorię my przecież obalamy, bronimy teorii, tak?
Mhm.
On obronił swoją teorię.
A jak argumentujemy, to wojujemy. No to kolejny przykład właśnie z...
To się, tak, to, to wojujemy, co, co było swoją drogą mocno krytykowane, dlatego że, dlatego że pytanie, czy, czy, metaf- czy, czy, rozum, czy rozumienie, czy rozumienie wojny nie jest przez przypadek czymś bardzo skomplikowanym, bo wojna ma różne niuanse i no mówiąc krótko, są tutaj pewne problemy.
Mm. Co jest pierwotne tak naprawdę. Mm. No, z metaforami jest właśnie też ten problem, że wbrew temu, co deklarują główni twórcy tej teorii, to nie jest zawsze tak, że przechodzimy od tego konkretu do abstrakcyjności.
Tak, dokładnie.
Bo właśnie argumentowanie to wojna, to tak naprawdę ciężko powiedzieć, co jest bardziej konkretne, a co jest bardziej abstrakcyjne.
Mhm. Dokładnie, dokładnie.
I to jest jeden z tych, z tych problemów.
No dla mnie na szczęście argumentowanie jest znacznie bardziej konkretne.
Jest ci bliższe po prostu.
No jest mi bliższe, no na szczęście nigdy nie byłem na wojnie i mam nadzieję, że mnie to nie spotkam.
Miałeś właśnie na szczęście. Hmm.
I jakby to miało działać, że jako dziecko uczyłbym się, co to jest argumentacja na podstawie czegoś, czego nigdy nie doświadczyłem.
No właśnie.
No i oglądałem w telewi- oglądałem w telewizji, tak, oglądałem w telewizji, nie wiem, w wiadomościach, jak było dziecko, to pokazywali konflikty zbrojne.
I jak to się ma do tego ucieleśnienia, no nie? Mm.
Oglądałem, nie wiem, filmy na ten temat, czytałem, no ale to nie było moje ucieleśnione doświadczenie. Natomiast uczono mnie, co to znaczy podać argument.
Mm. Mhm.
Albo nawet metodą prób i błędów, że ta racja jest silniejsza niż inna. I nie musiałem do tego przeżyć wojny, więc nie jest to chyba takie proste, jak, jak tutaj twórcy tej koncepcji sądzą.
Mhm. Zdecydowanie nie. Zdecydowanie nie. Zresztą w książce, o której już tutaj mówiliśmy, czyli właśnie e, książce dotyczącej matematycznego poznania Lakoffa i, i Nuneza, e, skąd pochodzi matematyka, chyba tak można przetłumaczyć, comes from.
Tak, tak, where mathematics come from, nie?
Tak. E, no w tej książce też oni się troszeczkę pogubili, bo jest tam taki fragment, gdzie ewidentnie przechodzą od abstrakcji do abstrakcji i tutaj zaciera się tak naprawdę całe to ucieleśnienie.
Mhm. Tak. No tutaj, tutaj tego by można troszkę bronić w takim sensie, że, że matematyka, no to tak jak zaczęliśmy, że nie wiem, jakieś rzeczy, o których, jakieś koncepcje matematyczne, których nie zrozumie człowiek z pokoju obok, nawet z Wydziału Matematyki, są na pewno strasznie abstrakcyjne i można sobie wyobrazić, że coś abstrakcyjnego ugruntowane jest w czymś innym abstrakcyjnym, ale gdzieś na dole, gdzieś na dole jest konkret.
Mhm. Mniej, mniej abstrakcyjnym. W prawie też to widać zresztą, tak.
I jakby samo to jest dla mnie, żeby, żeby w to uwierzyć, czy uznać to za, za jakieś słuszne, to ja jakoś nie oponuję. Natomiast no, chciałbym mieć dowody eksperymentalne, że tak myślimy.
Mhm.
Czy że w ogóle jakaś grupa ludzi, na przykład zawodowi matematycy, tak myśli.
Mhm.
Albo no i takich dowodów no, nie ma. No, że ta koncepcja jest, mówiąc krótko, na jakimś poziomie niezwykle spekulatywna, że trudno nazwać ją, trudno nazwać ją teorią naukową, która byłaby testowana w jakiś sposób.
Mhm.
No a ta praca ukazała się w dwutysięcznym roku, już ładnych ponad dwadzieścia lat temu, a sam Lakoff już zręby tej teorii prezentował jeszcze kilka lat wcześniej. No więc co chcę powiedzieć?
Mhm.
No, że w naukach o umyśle i poznaniu trzydzieści lat to jest naprawdę strasznie dużo, żeby przetestować coś na wszystkie możliwe sposoby, jeśli tylko da się to przetestować, jeśli ludzie widzą sens, żeby to zrobić. No i, i, i chyba nie muszę jakby kończyć tego, tego przekazu, nie?
Mhm. Przekaz jest chyba dość, dość jasny. To na koniec naszej rozmowy chciałbym jeszcze wrócić do tego, co już wcześniej się pojawiło. No właśnie, trudno jest taką silną teorię metafory, gdzie, mam, gdzie metafora stanowi ten pomost między konkretem, światem konkretu, światem abstrakcyjności. Trudno jest tę teorię faktycznie no, jakoś mocno uzasadnić, a te, tej teorii byśmy potrzebowali.
Tak.
No zatem jakie mamy alternatywy? Bo powstają różne teorie hybrydowe, teorie słabego ucieleśnienia.
Mhm. Tak. Tak.
Jakbyś mógł jeszcze na koniec dwa słowa o twoim stanowisku w świetle tych teorii, bo to ma też znaczenie dla badań nad prawem i nad pojęciami prawnymi.
No, no to chyba to tutaj wydaje mi się, to znaczy po pierwsze być może my powinniśmy zapomnieć, żeby mieć jedną teorię dla wszystkich pojęć abstrakcyjnych. Może powinniśmy o tym zapomnieć i takie rozróżnienie na pojęcia konkretne i abstrakcyjne No powinniśmy o tym pamiętać, że, że to nie jest jakaś świętość, że, że pojęcia abstrakcyjne mogą, że funkcjonowanie czy przetwarzanie przez nasz mózg pojęć abstrakcyjnych, matematycznych, prawniczych, etycznych, jakichś społecznych, dotyczących, nie wiem, przyjaźni, miłości, może się różnić.
Mhm.
Te ugruntowania cielesne mogą być inaczej i wpływy jakichś nieucieleśnionych czynników, na przykład języka, mogą być tu różne.
O właśnie.
Więc wydaje mi się, że i to nie jest tylko mój pomysł, z tym, z tą koncepcją zgodzi się wielu w tym momencie czołowych badaczy tego zagadnienia. No wydaje mi się, nie jestem, ty jesteś specjalistą od pojęć prawniczych, ale wydaje mi się, że, że tutaj sprawa jest relatywnie prosta, dlatego że, yy, dlatego że yy, no te pojęcia budowane są, znaczy mówiąc krótko, bez języka ich nie ma, nie?
Bez języka ich nie ma. Bo nie ma prawa bez języka.
Bo nie ma prawa bez języka.
To jest...
No nie chcę absolutnie powiedzieć, nie chcę powiedzieć, nie, daleki jestem jakimś poglądom takim platonizmowi matematycznemu, że, że matematyki bez człowieka nie ma.
Mhm. Mhm.
Natomiast ilość przedmiotów w świecie prawdopodobnie istnieje i można sobie wyobrazić, że wyewoluowaliśmy do tego, żeby wyewoluowaliśmy do tego, żeby rozróżniać, gdzie jest więcej, gdzie jest mniej przedmiotów, gdzie jest więcej lub gdzie mniej organizmów i tak dalej, nie?
Mhm.
Ten język na pewno gdzieś wchodzi i też sądzę, sądzę, że matematyki bez języka nie ma, ale na jakimś wyższym poziomie.
Na innym poziomie.
Nie?
Mhm.
Więc, więc wydaje mi się, że drogą ku abstrakcji, nawet jeśli mamy jakieś ewolucyjne, nazwijmy to, tendencje do abstrakcyjnego myślenia, to wydaje mi się, że to, o co nam chodzi w tak wyrafinowanych przedsięwzięciach jak prawo czy, czy etyka, no ma jakiś związek z przetwarzaniem językowym. No i e, był taki psycholog rozwojowy, e, Lew Wygotski, który mówił, że e, uwaga, uwaga, będzie to górnolotne, język czyni nas wolnymi. No, w tym sensie czyni nas e, wolnymi, że pozwala się odcieleśniać, że pozwala wychodzić poza to, co konkretne, poza tu i teraz, co jest narzucone, że, że język no, nie jest tylko naszą ekspresją tego, co my mamy w głowach.
I co jest nam narzucone, bo mamy takie ciała. Mhm.
No, jest czymś, co w naszej komunikacji między mną i tobą no, przeprogramowuje nasze mózgi.
Mhm. I drodzy Państwo, myślę, że tym wątkiem zakończymy naszą rozmowę. Bardzo dziękuję Ci za to spotkanie.
Dzięki, Marek, bardzo mi miło.
Mi również bardzo miło. Mamy nadzieję, że Państwu również było miło słuchać naszej rozmowy o abstrakcyjności i ucieleśnieniu. Bardzo dziękujemy.
Dzięki bardzo, pozdrawiam.